Mówiła, żebym go skasował. No, bym wyrwał, bo już mi prosi tydzień, nie?
Słuchajcie.
O, hejka, witajcie.
Słuchajcie, są już na petardzie. <laughs> Zobaczcie, bo Peter wam tego nie pokaże.
Tego nie nagrywaj.
Nie podlewa rododendrona, pozwijał się. Wy myślicie, że jest wszystko ideał, ale nie jest. Patrzcie na to cudo. Gość, który zawsze wie wszystko najlepiej, pokazuje najlepiej. Kamelię, jak uśmiercił kamelię. To się po prostu... To nie była kamelia?
Kanalia.
Azalia.
Azalia, widzicie, ja to jestem taki kwiatkowy, że patrzcie, jaki fachowiec, co to może być. A tak naprawdę jestem u Piotra w ogrodzie. Johnny Bravo, lecimy.
<laughs> Johnny Bravo.
Mam prowadzić, tak?
Prawo.
No dobrze.
Zobaczcie, jakie chłopina ma ścieżki, on się tak namęczył.
No namęczył się, żebyś wiedział, że to.
<laughs> Namęczył. A wiecie o tym, że ja myślałem, że to jest z kamienia, a to jest plastik?
No ubolewam, że to nie jest z kamienia.
To jest plastik?
Ja tak właściwie to bardzo chciałem zrobić z drewna.
Oszukał nas wszystkich. <laughs>
Mhm. To jest
I teraz tak. Nie wiem, czy Peter był na to przygotowany.
Życia startuje.
I to jest gdzieś znajdę.
No właśnie, bo tu jest popatrzcie,
Się zagadali, bo udaje, że nie słyszy. Nie wiem, czy on jest przygotowany, ale on nie wie o tym, że jeszcze się kawałek tego pozbył, że on się podoba.
jest przygotowany żurawka, ładna, nie?
Bardzo mi się podoba, a tylko dlatego, że nie trzeba nic z tym robić i w zimę też tak jest.
I masz rację.
I ja, mi się to podoba i dlatego to chcę.
Polecam żurawki wszystkim, super roślinka.
To żonka miała w doniczce, nam to padło i podobno też czeka na mnie. Petarda. Te, tu, tu, tu nie będę bestialski, tego już mu nie zabiorę, ale patrzcie, jakie pryszczate fajne.
A u Kuba japońska.
Od Kuba japońska. Słuchajcie, ślimaki są wszędzie. Zauważyłem, że nawet w tak dopieszczonym ogrodzie też ślimaki wyżarły. Patrzcie, wszędzie. To jest lubczyk.
Nie, to jest, to jest hibiskus.
<laughs> To, to hibiskus. A powiedz mi, czy ty masz jakiś eukaliptus w ogrodzie?
Eukaliptus guni. Właśnie go trzymasz.
Właśnie go trzymam. No nie, tak zapytałem, bo nie chciałem strzelić głupa, że to jest eukaliptus i okazało się, że strzeliłem.
<laughs> Tak jest. No. To jest guni, tak. Tylko to już są, to są dorosłe liście już, bo te małe są takie okrągłe. Jak są malutkie guniaki, to mają takie półokrągłe listeczki.
Powiedz mi, czy to ma jakiś zapach, zapach jak się potrze?
Tak, tak. Weź listeczka urwij, potrzyj, zobaczysz.
Mogę urwać?
No możesz urwać.
Ale to zepsuje kompozycję całego ogrodu.
Przy widzach, przy widzach obrywa.
Psztryk, patrzcie, jakie, zabu jakie zabójstwo. A to się nie je, no nie? Nie mogę porzuć.
Nie, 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 nie.
Może jak.
Bo miętę to można wyrzuć.
Znaczy trująco nie jest na pewno, ale
O kurde, no faktycznie. Ty, he, Henio ma majkałeś se?
ma bardzo charakterystyczny.
Ja, ja mam takie w domu.
Serio?
Tak.
To jest bardzo fajna roślina.
Masz to?
No, pokazywałem ci. <laughs> Pokazywałem ci.
Pokażę. Ale wy jeszcze u ciebie nic nie ten tego.
Taki mały był.
To mi się podoba, cholera, bo nawet na wiosnę zanim puści kwiatki, to liście i tak już są.
Tak, Tropicana Gold albo Betan, jak kto woli.
I to jest fajne.
Dwie nazwy ma. Jedna z ładniejszych kan, bo ona ma chyba najładniejszy kwiat ze wszystkich kan.
Tylko, tylko Peter,
Mnie się najbardziej podoba.
no bardzo ci się podoba, tylko że dobra, o, przestań, przestań, bo chłopina chodzi z tym jak nieszczęśliwy i też o tym musicie wiedzieć, zobaczcie na to.
W połączeniu z tymi liśćmi robi robotę.
On jest jak nieszczęśliwy, później musi z tym wszystkim ogarnąć się na jesieni i tak samo na wiosnę. Słuchajcie, to trzeba wykopać i wkopać.
Czas wykopać, wykopki czas zacząć już we wrześniu chyba, żeby zdążyć.
Ja, ja go wcale nie oczerniam, tylko was uświadamiam. Wszystko pięknie, fajnie, kiedy jest. U Honia, u Henia był, u Henia był taki bidulek, ale tutaj patrzcie na to.
Krąg palmowy. On jest takie malutkie i wiesz.
A ja mam też takiego malutkiego z drugiej strony.
Zarąbisty. Takiego właśnie. Pamiętasz, co ci mówiłem, Henio?
Tak.
Że chcę czerwony. Takiego chcę. Tylko nie, nie taki. On ma takie drobniutkie listki. Nie wiem, czy kojarzycie.
A to ty chcesz tego palmowego.
Palmowy.
No.
No to jest palmowy.
Ale jeszcze są takie o cienkich listach.
Takie drobniutkie listki ma.
To nie, to nie widziałem.
Czerwone, ale drobniutkie. Ale ten już jest petarda, bo Henio to dał ciała.
Z niebieskim tym.
Chłopina się namęczył, robi takie, takie jak w tym.
No to jest, to jest variegata, tak?
Podobna do niej.
Ja bym to, Peter, pomyśl sobie na przyszły rok, na przyszły sezon o Dubaju, taką palmę zrób z tego. I o, od nogi ten.
Koncepcja jest niezła.
Koncepcja niezła. Zobaczcie na to, chłopina tak się męczy, ale musi mieć dziurę w mózgu jak ja, bo wszystko podpisuje. Zobaczcie.
Bo mam sklerozę i nie pamiętam, dlatego podpisuję.
Eee, bardzo mi się spodobała ta, u Szczupłego inaczej widziałem i też muszę mieć, ale ja nie chcę takich małych kupować, tylko ja bym chciał petardę kupić, ale niestety nie ma sprzedaży petard.
Czerwieninka czerwona.
To mi się strasznie podoba. Brakuje czerwonego w moim ogrodzie. W ogóle brakuje, mam wszystko zielone.
Koleus, pokrzywka, tak.
Koleus, no.
Pokrzywka y, Koloseum. No. <laughs> O, właśnie, właśnie. U mnie coś takiego się zrobiło. Co to jest?
Nasiona. Nasiona posiewane.
I tam w środku są nasiona.
Tam w środku są nasiona, nie w każdej.
Ale nie w każdych, nie? No właśnie.
Nie.
Ta nie tworzy nasion. Patrz, pokażę Ci na przykładzie. Ona tworzy bardzo ładne torebki nasienne, natomiast jak się ją otworzy, w środku nie ma nic, ma pusto. Widzisz? Ona nie tworzy nasion.
Ojej, to nie, nie, nie każdy ma.
Nie każdy ma. Trzeba wiedzieć, która odmiana tworzy nasiona. Z tych odmian, które tutaj są...
E, to jest Kleopatra, tak?
Yy, nie, to jest kanna wilcza pieśń, Wolfsong. No
Wilcz.
Tamta jest Kleopatra.
pięknie urosła, ta po prostu wystrzeliła, a Kleopatra jest z tyłu.
A, tamta, bo, bo tą widziałem u Szczupłego inaczej.
Fioletowe pasy.
Fajna jest, fajna jest. A on ma jeszcze takie wysokie dwumetrowe. Co to było?
Dwumetrowe.
Takie dwumetrowe, ja wyższe ode mnie.
Może mieć taką Canna indica na przykład, albo pójdziemy do drugiej części ogrodu, tam mam te dwie. No tam ma z dwa dwadzieścia w tej chwili, nie?
No, ta jest wysoka
To
Właśnie, takie ma,
petarda.
jest Indica purpurea ta.
ja, ja mam takie czerwone, e, to czerwone liście mają. Co to jest? Ja mam bardzo krwisto-czerwony kwiat.
Tutaj nie podlał czymś i brakuje jakichś składników i dostała pryszczycę.
Jak ma takie, takie czerwone liście jak to, czy
A tak naprawdę żartuję, tu jest chyba podobne
Czerwone liście i czerwony kwiat.
takie czerwone jak to, czy padają bardziej białe?
cosik. Nie pytam się już go, żeby głupio nie wyszło.
Nie, całe czerwone są. One
To ta
Nie musi tego słyszeć.
są całe czerwone.
Ha, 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 ha. Jest tego.
zobacz, to jest właśnie
Nie, tak.
Dobra, nieważne.
Wszystkie nie, bo gdzie ja się z tym zmieszczę? Kto będzie koło tego chodził?
Ty masz, ty masz chłopie kawał ogrodu, ja to nie mam gdzie sadzić, ja wiesz.
Tak.
No, u Henia to, to trzeba kosiarką zaczynać od siódmej rano.
U niego to są warunki.
Bo to jest masakra.
Trzy, cztery, pół godziny. Dzisiaj wrzuciłem ten.
Moc paulowni. Dzisiaj zobaczyłem dopiero tak naprawdę wielką paulownię. O co chodzi w paulowni?
Ale rośnie w ogóle całkiem w cieniu.
Chodzi o wielkość liści, zobaczcie.
No nic rośnie.
Ja mam prawie metr dziewięćdziesiąt, moja dłoń jest naprawdę wielka, ale przy tym liściu to moja dłoń jest nic.
Naprawdę.
A to mój nowy nabytek tego roku.
Jest wielka.
Kalimery.
Jakie fajne. A ten pień, pokażę wam tego pnioczka, tego dziwidła.
Ja pierniczę. Czujecie jakiegoś smrodziucha mieć w domu? Ja pierdziu. Patrzcie, to ma średnicę ponad metra.
No to właśnie to mi
Prawdopodobnie matką jest polisztema.
Obwód?
dawałeś polifejdy.
Średnica?
Tak, tak, tak.
Dobra, nieważne.
E, na, nasiona właśnie. A.
Ty, co i jak tam z nasionami?
Zobacz to, zobacz to, zobacz.
Co, fajny, nie?
To się nazywa roślinka, nie?
<laughs> No, takiego kabana, no nie? Zobaczcie tutaj kolek, tu jest, no, ja wiem, że malutkie.
No, u mnie, u mnie takie malutkie.
Słuchaj, zobaczcie jaki fajny.
To będzie musiał połowę z tego wyciąć, albo osiemdziesiąt procent.
E, e, u Szczupłego wymacałem Buddę. U Henia wymacałem fontannę. A u Pitra wymacam... Jak on się nazywał?
Moai.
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 Moai. <laughs> Manikata, ale to co było u Henia, a to to jest sadzoneczka. To jest sadzoneczka dopiero. Tam też jest taka, co to jest? To jest, a Peter, powiedz co, co to, co to było, to tamto, tamto.
Musafolia. Nie, waj, wajlo coś tam. <laughs>
Tamto, tamto znaczy co?
Słuchajcie to, to czarne, no, słuchajcie.
A, Xanthosoma violaceum.
Violaceum, no właśnie.
<laughs> Trudne słowo, Darek nie potrafi powtórzyć.
To ma violaceum.
Ksento, ksento, saratento. Eee, ja się martwiłem, co się dzieje u mnie z Tamarillo i z tego, i z tego, i z...
A, Tamarillo wam pokażę coś, chłopaki. Jeszcze poczekajcie, bo...
Serio coś nam pokażesz?
Tada!
To może nie nam.
Jeden.
<laughs> To może...
O, zobacz, proszę. Gratulacje.
Jakie jąderka.
U mnie takie malutkie są dopiero.
I kolejne jakby powolutku, wiesz, etapami, nie?
O, takie coś jak, jak tego.
Ale kurde, ja myślałem, że u mnie się coś z moim dzieje, bo właśnie ma takie karłowate liście. W zeszłym roku miał takie jak Paulownia.
Wiesz co, wydaje mi się, że moje mają też większe w tamtym roku liście.
Jak Paulownia wielkie, wszystkie.
Hmm.
Ja mogę filmik ten pokazać, ale...
Ale może poszły w owoc, może poszły w rozgałęzienia, wiesz, no trudno powiedzieć, nie?
A tu takie malutkie normalnie.
U mnie ja obciąłem, bo wiesz, coś się tam działo, nie?
I u mnie, ja się bałem, że coś się dzieje.
Tak gniła? Tak.
Zobaczcie, jak to wygląda. To jest jeszcze fajne.
Nie no, zacznij tego robić.
To mi się strasznie podobało. Henia mi się to spodobało, tylko że on ma czerwone te kulki i czerwone liście. A tu są takie zielone. To jakaś inna odmiana, panowie?
To są inne odmiany rączników, tak jest.
Tak?
Mhm.
To ja kurde...
O, to jest inna odmiana.
No gdzieś tu widać, to jest New, New Zealand, ten zielony.
New Zealand.
Tak się nazywa, tak. A ten czerwony nazywa się... Nie wiem, bo tabliczkę mi chyba wcięło.
A, jest ten czerwony. Zobaczcie, tam są te czerwone piłki i tamten mi się bardziej podoba od tego. To jest taki. Tamten jest fajniejszy. Tamten jest fajniejszy. Ro, znaczy inaczej, w moim zielonym ogrodzie wszystko co czerwone robi petardę.
Robota.
Tak jest. Patrzcie, jak ślimaki zeżarły. Widzieliście? Co to jest?
Zobacz.
To jest wiciokrzew.
Wiciokrzew. Blablabla. Francuzi by się cieszyli. Uuu, bon appetit! <laughs> Ty to.
Oba są, to oba są wiciokrzewy.
Pozdrowię go, nie?
<laughs> Tak, dokładnie to samo robię.
<laughs>
Ale mam, mam wrażenie, że z każdym doniczką wracają trzy.
Kurde, ile tych ścieżek, powiem wam szczerze, że znudzicie się tym filmem, jak tak zanim przejdę wszystko, ale uważam, że warto. Na moim telefonie to jest takie blade, a tak w rzeczywistości dobije tą nie, tym niebieskim kolorem. Zobaczcie, jaka petarda. Nie wiem, co to jest.
Ja bym to chciał, ale bo tego łazi.
Odlać, ogarnąć, coś tam urwać, coś tam przyciąć.
Tak.
Tylko ciekawe, czy to jest trzeba wykopać, czy nie wykopać. O, znajoma roślinka. Rdes. Jeżóweczka. U mnie jeżóweczki są małe, bo rosną w cieniu. Pod bambusem, pod bananem. Ale tu tych rodzajów jest mnóstwo i to mi się podoba. To jest ładne, zobaczcie na to. Muszę się zapytać, czy to zimuje u nas, czy trzeba to wykopać, bo jak zimuje, to chyba chcę takie coś. A jak już trzeba to chować, czy coś, to, to za dużo chyba tego będzie. Natomiast raj kwiatków.
Podnieść, wiesz, doniczkę podstawisz i wiesz, wózek przyjedziesz, nie?
Ja się na kwiatkach nie znam, ale zobaczcie, jaka ciekawostka.
Coś, żeby... Bo najgorsze to masz, nie będzie, tak wiesz.
Wiesz, najlepiej podnieść. Chciałem to podnieść, wsadzić do donicy. Później z tą donicą ja pierwsze zrobiłem do Boże, pomagam, jak nie wiem, czasem, bo to jest zmęczny, ale i tak chciał inną donicę wstawić na wózek, nie?
Petarda.
Dokładnie.
Dobra, wsadzę was na wózek, tylko powiedz mi, co to jest to niebieskie?
To niebieskie to jest ostróżka.
I teraz powiedz mi, czy to jest jednoroczne, czy wieloroczne.
Nie, to jest bylina. Ona pięknie kwitnie dwa razy w roku.
Bylinka.
To jest drugie kwitnienie w, ty, w tym roku.
Czyli, że co? Yy, to...
Zakopujesz, zapominasz.
Co? O.
Kupujesz trzy razy, jak?
Najlepsza roślina na świecie. Zakopujesz, zapominasz.
Trzy razy Z. Trzy
No i oto...
A i tylko ważne, żeby zielonym do góry, nie?
razy Z, jak na studiach, nie? Zielony na...
Jakby miał dwie ręce, potrzymaj to. To wam coś pokażę. Jeszcze raz, co powiedziałeś? Zielonym do góry?
Zielonym do góry, dokładnie. <laughs>
<laughs> Jest agent, pa pamiętliwy. <laughs> Nie, skoro to jest bezobsługowe, to muszę to mieć, ale to się zgłoszę do ciebie o nazwę, to ja sobie to kupię.
Bezobsługowe i są, i są trzy y, błękitne kolory potrafi mieć i albo takie fioletowe. W zależności od tego, gdzie rośnie, bo tu jest kilka tych roślin.
Nie, te niebieskie. Niebieskie mi się petarda podoba, chciałbym niebieskie.
No, ale naprawdę są fajne.
Ja pierniczę, ile tu tego jest.
Jak ja zdecydowałem dwa, to tylko sprzedam luz. <laughs>
O, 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 o.
Albo
Po liściach mogę powiedzieć, że to jest peretta, ale zaraz się dowiemy. Zobaczymy, czy jestem już ekspertem we figach.
Będziesz chciał wysiać, to wiesz.
Torczyka sieje, tak?
E, Peter? Peretta.
Peretka, tak, to jest peretka, tu jest Brown Turkey, a tu na dole ta malutka jest od Mariusza, od Czarnego Henia, yy, Francesca, tak?
<laughs> Bro Turkey.
Francesco, tak.
Tak, u mnie tak samo już ma figę. Nie wiem, czy pokazałem.
Hmm.
Pokazałem, bo przesadzałem ostatnio.
Tak, bo to, bo to było, wiesz, z owocującego drzewa to ci
A, jeszcze jest w gruncie, jest ta Bors, Borsiashi, tak?
Bursa Siashi, no.
To, to w gruncie jest tam.
Borsa Sisiyashi. Ja wam coś pokażę. E, da, daktylowiec, petarda.
Darek lubi trudne słowa. No.
E, traszek, to jest, no, to nie jest karłatka.
To jest traszek.
To jest traszek. I to jest, i to jest zwykły Fortunei.
To jest mały traszek, który w donicy jest wkopany. Tak jest.
Bo, bo widzę, że to jest Fortunei. Petarda.
Tak się.
Chciałbym takie mieć. E, Karolińska po przekwitnięciu i karolińska variegata.
To jest zwykła karolińska, to jest karolińska wariegata.
Tak jest. A zobaczcie tutaj, bo
A, widzicie, tu mamy jeszcze opuncję.
To jest y, cylindropuncja, Opuntia erinacea i bezkolcowa. Tą trochę podeptałem niestety. Jak ciągnąłem oświetlenie, <laughs> gdzieś nie zauważyłem i niestety ją trochę skasowałem.
Peter ciągnął i zdeptał. <laughs>
<laughs>
E, słuchajcie, patrzcie.
Ta trawka robi robotę, fajna jest, polecam.
To jest zebrinka, tak?
No.
Słuchajcie, tak się przechwala wszystkimi sukcesami. Patrzcie na to.
Ale wiecie, co to jest?
To jest szok! Jak można tak zrobić, ale jaja.
Wiecie, jak można tak zrobić? Normalnie.
Na słońce wystawię.
Deszcze. Nie, deszcze.
To jest od deszczu?
Deszcze. Ona ma po prostu tak mokro.
Tak, to że moje też poszły na, na dwór.
Ona ma tak mokro. Ja już kombinowałem, co się z nią dzieje. To jest wysiana z naszą w tamtym roku. I rosła pięknie, przezimowała pięknie.
O, Polish Lady.
Zaczęła marnować się yy, latem wczesnym.
No to...
Leje, cały czas kapie.
Czyli nie przez słońce.
Nie.
Nie przez słońce, przez wodę. A dziwne, bo w Szkocji tam leje non-top i rosną normalnie.
Wilgoć. Tutaj na pewno od wody, sto procent.
E, tu jest e, Gloriosa variegata.
Gloriosa, zgadza się.
Tak, wiem, bo ma różowe obrzeżki. Taką samą, taką, taką, taką samą kupiłem na wiosnę zeszłego roku.
A, widzisz, znawca, widział.
W tej chwili jest taka petarda, dziesięć centymetrów pnia, jest taka gruba, wielka. To rośnie jak na drożdżach.
I tu też Karolińska.
Tu jest karolińska i tu jest klonek, ale zobacz, jaki zeżarty.
Tak, tego niestety potraktowały owady dość mocno. A tu mamy bawełnę. To już wam pokazywałem wcześniej.
I tu jest ba, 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 bawełna. Gdzież ta bawełna?
To jest
Dopiero będzie bawełna. Bawełna.
A, tu.
To jest już dziewiętnaście minut gadania.
Uff, stary, ale z tego jest czternaście do wycięcia.
O,
No bo osiemnaście dziewięćdziesiąt. <laughs>
zdzi, zdziwisz się. Dobra. Żegnam Was z ogrodu Pitra. Ja idę się rozkoszować roślinami i nie tylko. Eee, trzymajcie się.
To idziemy.
<laughs> Co?
Na razie.
No, ale czekajcie na mnie.
Nie, no już idziemy.
To są mędy społeczne.